Cześć kochani, witajcie serdecznie. Przychodzę do Was dzisiaj trochę spontanicznie. Film nie był planowany, ale jako że trafił mi się mały, a nawet nie taki mały, bo całkiem przyjemny bonusik z pracy, no to nie omieszkam rozłożyć go do wyzwań. Strasznie mnie to ekscytuje, cieszę się, bo wiem, że część z wyzwań sobie troszeczkę nadgonię. Nie wiem, czy rozłożę całość, czy może zostawię sobie troszeczkę ewentualnie na wyzwania cotygodniowe, co by się troszkę więcej działo, ale tak czy siak na pewno troszeczkę dzisiaj sobie tutaj włożymy do środka. No to kochani, lecimy. Myślę, że na razie zacznę sobie od tych wyzwań, z których coś tam będę mogła sobie wydać, bo nie miałam za bardzo możliwości rozmiany. Mam bardzo dużo setek, no i wolałabym mieć troszeczkę drobniaków, więc tak, te wyzwania wysokokwotowe, myślę, że to jest dobry moment, żeby coś sobie tutaj podciągnąć. Mamy 110, więc może zaokrąglimy tutaj do setki równej, czyli by było 200. Ok, to muszę dołożyć 90, więc zamaluję 50 i 40 i będę miała wolną dyszkę. Dobrze, tak zróbmy. Malujemy kokardkę, bo ona jest za 50 i kieliszki 40. Dobrze. Oj, nie ten pisaczek, nie ten, nie ten. Dziś jest 18, jak to nagrywam. Plus 90 i będziemy mieć 200. Zatem dyszka leci do mnie, a do koperty równe 100.
Dobrze, no zimowy dzień. Tutaj też bym bardzo chciała podgonić. Mamy 25 na końcówce. Ile by tu wrzucić? <laughs> Tak sobie myślę. Czy to będzie przeginka, jak sobie do 500 zaokrąglę? Sprawdźmy. Bo może by była szansa, żebym jednak i w tym roku skończyła i uzbierała tego tysiaczka. No myślę, że to jest dobry moment, który mogę wykorzystać ze względu na ten zastrzyk dodatkowy, gotówkowy. Dobrze, ile muszę dołożyć? 225, nie, 275, ok. Ok, ok. Tylko tak, ile mamy teraz tutaj? 50 plus 40 plus 100 plus 50. Ok. Zaraz, 275 to zrobimy 100, 50 i 50 mamy 200, nie da tak rady? Matko, jaka matematyka. Zaraz, 60 i 40 to 100, stówka 250 i 75, ok. Nagrywam wieczorem, a wieczorem mój mózg to po prostu hit. Ale okej. Czyli tak, dodajemy 275, tak, decyzja zapadła. Czyli 100, 40, 60 i mamy już 200, 50 i 25, co nam daje razem 275. Tylko czy... Dobrze, Jezu. <laughs> Słuchajcie, już naprawdę moje zwoje mózgowe nie dają rady. A tak bardzo chciałam dzisiaj do Was przyjść. Plus 275 i mamy 500. Ależ mnie to cieszy, naprawdę. Dobrze, pozbywamy się drobnych, bo one się jak najbardziej w późniejszym czasie przydadzą i dorzucamy 300.
Super. Dobrze, mamy to. I pędzimy dalej. Tak, tutaj bym też chciała coś tam dodać. Mamy 65. To jakby do równej setki 35 zł dorzucimy. No, tak zrobimy. Dorzucamy. 35 i mamy równą setkę. Przy okazji troszeczkę odchudzę koperty, co też jest jak najbardziej na plus. Oj, tutaj jeszcze mamy wszystko. Dobrze, piąteczki. Świetnie. Tu wrzucamy stówkę. Status już też chyba wysechł. I tak, 35, czyli malujemy 7 elementów. Jejku, jestem ciekawa, czy się bardzo odbija. No nie, jest ok. Z mojej perspektywy. Takie artefakty świetlne, że ojacie. Ale ważne, żebyście wy widzieli dobrze. Ok. Raz, dwa, trzy, cztery. Właśnie się zastanawiam, no ale kwiatuszek potraktuję jako jeden element. Już nie będę rozbijać kaktusika.
Czyli 5, tak? Raz, 2, 3, 4, 5 i jeszcze 2. 6. I ostatni 7. Dobrze, niech sobie tutaj na razie schnie. Dobrze, stówkę wrzuciłam, tu wpisałam, jest ok. No i co? Kończymy. Ile tam zostało? 75. No kończymy. Muszę się teraz tylko zastanowić, na jaki cel ta zdrapeczka pójdzie, bo jeszcze nie myślałam, ale na pewno jakiś szczytny cel się znajdzie. Dobrze, i trzeba będzie zmienić zdrapeczkę, ale już mam na podorędziu kolejną w kolejce i zaraz ją sobie wymienimy. 75 miało być, ajajaj. Ok, 75 i mamy 200. Super. To na razie odłożymy, schniemy i drapiemy już do końca. A jeszcze włożyłam. Rany, jakaś jestem zamotana. Przy okazji sprawdzimy, czy się zgadza ilościowo. 30, 40, 45. Trochę jak losowanie lotka, co? <laughs> 55 i 75. Ok. Odkurzamy.
No dobrze, to zróbmy tak. Tutaj wyjmę i odłożę na razie na bok, a tymczasem, zobaczcie, sięgnę sobie, bo tutaj mam przygotowaną zdrapuchę. Zdrapkę, którą można było wygrać u mnie w rozdaniu, tą z motywem leśnym. Także ja też sobie z niej skorzystam. Zajmie miejsce honorowe. Dobra. Tu już chyba wyschło. Ok. Wracamy na miejsce. Czy tutaj będę teraz wrzucać? Chyba na razie odpuszczę. No i tutaj coś na pewno wrzucimy. Może te wyższe kwoty. Mamy tak. 30. Czemu 30? Nie wpisałam ostatnio, prawda? Tak, 30. No nic, ok. No i dobrze. Czy udałoby nam się tutaj do równej stówki to ogarnąć? No tu jeszcze sporo jest, więc może do 200, ale tu też są takie cyfry, rany, rany. No nic, zobaczmy. Najwyższa to jest 51. Dobrze, policzmy tak. 30, które już mamy, plus 51 to jest 81. Plus, co by tutaj, 20, nie, 81 i plus 39 to jest 120 i plus 48, 168 i plus 33 to by było 201. Ok. To może tak zrobimy, żeby było 201. Tylko teraz, haha, które to były cyfry? Mogłam sobie <laughs> zapisywać. Dobra.
Ok, to wyjmiemy i szykujemy 201. I tak, na pewno była ta 30 plus 51. Wybaczcie, jeśli ten filmik jest dość chaotyczny, ale jest totalnie bez planu, na żywiole. Ale bardzo chciałam dzisiaj przyjść z rozkładaniem tego bonusika. Dobrze. 51. Dalej mówiłam, że plus 39. Co tam dalej było? Kto pamięta? 48 chyba, tak? Plus 48. I co miało jeszcze być? 42? Nie, nie 42, coś innego miało być, ale jakby dać 42, to będzie wtedy 210. No dobra, to już bez kombinowania <laughs> zróbmy to 210. Nie, chyba już nigdy więcej nie będę robić takich wyzwań. Szczerze mówiąc, więcej człowiek traci czasu i nerwów <laughs> na te kombinacje, niż to jest potrzebne. Ale okej. Niechaj już będzie tak. Dorzucę dyszką czy piątkami. Dobra, niech będzie dyszką. I wiecie co? Dobra, bo tu było 30 wczoraj.
Co ja tu pokombinowałam? No nic. 17 nagrywałam, prawda? Było plus 9 i 30. I teraz 18. Mamy 210, czyli ile wrzuciliśmy? 30. 180 rany. Ale dobrze. Część tych, no, sporych kwot zamalowałam, więc powinno być troszkę przyjaźniej następnym razem. Tutaj ta zdrapka, tak? Tak, ok, dobrze. Tutaj na razie chyba tyle. I tak się zastanawiam, ale może zostawimy to na kolejny filmik, bo też nie chcę, żeby było za długo. Ile już gadam? 19 minut. Dobrze, kochani, to sobie na razie darujmy, bo nie chciałam, żeby ten film był aż tak bardzo długi, więc sobie to troszeczkę rozbijemy. Kolejna część doładowywania <laughs> będzie w drugim filmie, bo też wybieram się do Was, jak wspominałam poprzednio, z podsumowaniem kolejnego tygodnia styczniowego, więc może przy okazji tą kolejną część gotówki dołożymy do innych wyzwań. No dobrze, bardzo się cieszę, że udało mi się coś tam podorzucać. Zawsze to mega cieszy, jak te koperty pęcznieją. Oby tak było jak najczęściej, <laughs> czego i Wam z całego serducha życzę. No i trzymajcie się cieplutko. Teraz się z Wami żegnam, ale widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!